Mhm. I branie. Siedzi, siedzi moim zdaniem. Tak jest. Idealnie. Jak się odpaliły, to jest ryba za rybą. Dosłownie jedna za drugą. I tak ma to właśnie wyglądać. Już teraz będzie nasz. O kurde. Kolejny pełnołuski. Już dojrzałem go. Ale fajnie tańczy. O kurde. Myślałem, że już odpuści, ale zobaczcie. O, on jeszcze chce zrobić rolę. I dopiero przyjść tutaj do Tonego. O nie, nie chcę przyjść do Tonego w ogóle. Dobra, podkręcimy go o jeden. Myślę, że już się trochę zmęczył. Jest mój. Pięknie. Przekracza lekko siedemdziesiąt pięć, nawet pod sześć podchodzi. Na sam koniec jedenasta sztuka. Załadował standardowo to, co dzisiaj daje, robi wynik, czyli kukurydza naturalna, więc jestem zachwycony tą rybą. Zobaczcie, jaki jest naprawdę piękny.